Hej, cześć, tutaj Kinegunda poprzez Katrinę z planu Spaniels, dzień przed pierwszymi nagraniami. I czego od was chcę? Generalnie za niedługo, za niedługo, <laughs> jutro tak właściwie, zaczynam nagrawa-, nagrania do serialu, który tkwił w mojej głowie, rozbity na milion drobnych kawałków od poznania L P S Tube'a, który złożyłam po latach w jedną spójną całość. I to jest dla mnie dość ważne wydarzenie ostatnie kilka dni, kiedy przygotowuję właśnie te pierwsze rzeczy z tabeli potrzebnych do pierwszego odcinka. Wydawały mi się takie inne. Czuję taką wielką ekscytację, ale też ogromne przerażenie. Ostatnio czytałam sobie trochę scenariusza do pierwszego odcinka, bo jakby nie było, musiałam to zrobić. I na początku bałam się, że już mi się on nie będzie podobał, bo pisałam go w dość dużym wyprzedzeniu czasowym, co wiadomo. Ale na szczęście nie miałam powodu, scenariusz był po prostu genialny, więc oczywiście musiałam znaleźć sobie nowy powód do lęku. Naprawdę byłam zachwycona tym scenariuszem, tymi dialogami, tekstami, oczywiście głównie tymi komediowymi, bo ja jak pewnie wiecie, nie przypadam za takimi uczuciowymi bzdetami. Aczkolwiek Spaniels to nie główny L P S, więc trochę musiało być takich momentów, że tak powiem, wzruszających. Więc ja też za to nie, więc ja też za to nie mogę winić mnie piszącej wtedy scenariusz. Tak po prostu musiało być i tyle. Aczkolwiek nie tyle się martwię o scenariusz, bo scenariusz wiem, że sobie napisałam dobry. Ja się martwię najbardziej o moje przełożenie go po prostu na żywe słowa. Bo moje aktorstwo, moja dykcja, mój ton głosu pozostawiają naprawdę wiele do życzenia. Znaczy, no nie ma jakiejś tra-, no nie ma już jakiejś tragedii, nie przesadzajmy już. Ale torpedy też nie i nie tylko tak mam w Spaniels, ale zawsze, w każdym filmie. Gdy napiszę sobie dobry scenariusz, mam po prostu lęk, że go, że go zawalę aktorsko. Ale skupmy się na samych Spaniels pod tym względem, czego boję się najbardziej. No cóż, nowi bohaterowie, nowe głosy. Tak jak główny L P S, co niektóre mają takie swoje specyficzne głosy, na przykład Siesiek, Charlotta czy Chanel. Ale są to głosy, które mi tak same z siebie weszły w dzieciństwie. Ja ich nie wyćwiczyłam, ja po prostu potrafię zrobić te głosy. I w Spaniels co prawda nie będzie za bardzo takich osób o specyficznych głosach, ale jest jedna postać, która przeraża mnie najbardziej. Adele. Ona co prawda wystąpi dopiero w drugim odcinku, aczkolwiek to ona jest posiadaczką jednego z najbardziej trudnego tonu do wykonania. A jest to taki najprościej rzecz opisując złowrogi ton i to na co dzień taki mówi, a co dopiero jak komuś grozi, co często będzie miało miejsce, to to już w ogóle. I, i właśnie takim idealnym tonem mówi Sophie G T V jako Brooklyn.
Rachel, would you just be cool?
If anyone asks, we're here to finish some missed assignments. Simple.
Chociaż wydaje mi się, że wszystkie amerykańskie L P S-tuberki mówią takim dość intensywnym tonem, co myślę, że powoduje ich akcent najzwyczajniej w świecie. Ja też po angielsku na pewno inaczej bym brzmiała. Po polsku jest to trudniej zrobić. Aczkolwiek ja miałam już okazję dubbingować Adele, ale o tym kiedy indziej, na razie więcej nie zdradzę. Ale to było dosłownie kilka małych tekstów, a w Spaniels Adele będzie mówić zdecydowanie więcej. A żaden z głównych L P S nie ma takiego głosu co ona, więc nie miałam okazji go za bardzo wyćwiczyć. Także tak, największym zagrożeniem w Spaniels jest dla mnie z pewnością Adele. Na pewno martwię się też o to, aby dokładnie, precyzyjnie zrealizować moją wizję, która gdzieś tak siedzi w głębi umysłu i ciężko czasami wydobyć. Tylko reżyserskie dusze zrozumieją. I scenariuszowo, i fabularnie już to zrobiłam. Teraz pozostaję w na przykład nagraniach, montażu i ostatnio właśnie, gdy też robiłam scenografię do tego pierwszego odcinka, też się pilnowałam tej wizji i na szczęście się udało, jestem zadowolona. Także tak, trochę się rozgadałam, po co w ogóle nagrywam ten film? Wiem, że to tak wygląda, ale nie dlatego, żeby wam się wyżalić i zwierzyć z moich zmartwień, bo nie miałam potrzeby tego robić. Tylko po prostu wiem, że wy lubicie te wszystkie filmy o tematyce Spaniels, się nakręcacie. A ja miałam wizję, żeby nagrać taki film. No co nagrałam. No tak, jutro powinnam nagrać pierwsze sceny mojego największego na kanale i odwiecznie wizyjnego serialu. Podniecam się niemiłosiernie i jednocześnie pamiętam, że tak naprawdę ten pierwszy odcinek będzie najłatwiejszy. A gdy już drugi wbije na seta, to się trochę szoknę, a później będzie już tylko gorzej. I chciałabym też was ostrzec, bo jeszcze tego nie zrobiłam, a powinnam, że te odcinki będą trochę długie, a przynajmniej dwa pierwsze, a najdłuższy będzie właśnie ten drugi z lekka czterdzieści minut i mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzało. Ale mówię, to te właśnie dwa pierwsze, no i może trzeci też trochę, a do tych dalszych jeszcze nie zaglądałam, więc nie wiem, kto jeszcze z nimi będzie. Ale to się zobaczy. W każdym razie główne L P S tam mają teraz ostre świętowanie, bo mają na razie wolne, a teraz Spaniels niech się męczą. No, może z wyjątkiem Jesse'ego, on jest tak świetny, że jest w dwóch produkcjach. No i Katrina też trochę, bo może nie jest z głównych L P S, ale jest maskotką kanału i też ma trochę przesrane. <laughs> No ale dobra. No to co? Wy macie jutro making of'a, ja mam jutro nagrania. Aż kurde, czekaj, bo ten film nagrywam innego dnia, wrzucę go nieco później, więc e, nagrywam ten film, tą relację czternastego maja. Okay. No dobra, bo patrzę na zegarek, a tu w pół do jedenastej i omal nie padłem na zawał. No to dobra, cześć.